I voilà! Śniadanko gotowe. Dzisiaj omlet z serem pleśniowym brie, dosłownie odrobinkę. Papryczki jalapeno, ser, to jest jaki? Mozzarella? Mozzarella taka, wiecie, w wiórkach. I co jeszcze dałam? I to wszystko. A tutaj polewałam balsamico, pomidorki i voilà. Przyprawiłam dużą ilością, wiecie, przypraw, dałam tymianku, dałam czosnku, dałam jeszcze przyprawy do gyrosa, a jeszcze tutaj właśnie posypałam płatkami migdałów. Także kochani, zajadam. Czekam jeszcze tylko na wodę, żeby zaparzyć sobie zieloną herbatkę. Życzę Wam smacznego, jeżeli coś jecie. Jestem już ogarnięta, jak możecie zobaczyć. Taki mocniejszy makijaż, miałam na niego ochotę. Ale tak, śniadanie zjedzone. Przepyszny był ten omlet. Podzieliłam sobie go w sumie na jedno i drugie śniadanie. Ale teraz, tak, już czas najwyższy. O, tu. Rozstać się z tą pięknotą. Wczoraj chyba, czy przedwczoraj, już nawet nie pamiętam, wrzuciłam Wam takie podziękowanie, rolkę z podziękowaniem za to, że byliście w tym vlogmasie ze mną, za to, że byliście dla mnie wsparciem. Dziękowałam Wam za wszystkie komentarze, które dodawały mi otuchy. Jestem naprawdę Wam bardzo, ale to bardzo wdzięczna i nawet sobie nie wyobrażacie, ile to dla mnie znaczy, że w tak trudnym momencie, powiem Wam, że ta końcówka roku była dobra, ale też bardzo trudna dla mnie. Musiałam się mierzyć z wieloma takimi rzeczami, o których, no okej, nie chcę tutaj mówić, natomiast do najłatwiejszych nie należały. Ale powiem Wam, że cieszę się, że miałam Was takie wsparcie, że rozumieliście to, że na przykład jakiś vlogmas się nie ukazał, to, że jakieś vlogmasy były połączone dwa razem albo trzy nawet nieraz, no bo znacie życie, znacie życie i wiecie, że ja jestem osobą, która bardzo dużo pracuje, bardzo dużo energii i jakby zaangażowania wkładam w nagrywanie, jak i też mój kanał, ale nie zawsze ze wszystkim wyrabiam się na zakrętach, nie ze wszystkim jestem w stanie poradzić sobie, więc przy takiej prawdziwej twarzy, przy tym, że pokazuję Wam też te momenty gorsze i trudniejsze, to Wy naprawdę widzicie to, potraficie też w jakiś sposób odebrać To, że czegoś nie ma albo czegoś nie zrobiłam, czegoś nie dowiozłam, nie na zasadzie takiej, aha, nie chciało jej się, tylko widzicie, że no, mnie też życie momentami dojeżdża, ale jesteście, trzymacie za mnie kciuki, kibicujecie mi i wierzycie, że właśnie tak czy inaczej wrócę, więc za to jeszcze raz, kochani, bardzo, ale to bardzo Wam dziękuję. No dobrze, ale żeby nie być gołosłowną, ja wyłączam kamerę. Wybaczcie, nie będę Wam nagrywała rozbierania choinki i porządkowania tego, bo to nie jest nic atrakcyjnego, a nie chcę zrobić takiej zapchaj dziury w tym vlogu. To po prostu przyjdę już do Was, wiecie, z gotową przestrzenią nową, ale muszę się na razie skupić, wiecie, nie chcę niczego pominąć. Jeszcze tam też parę rzeczy mam u siebie w sypialni, które powinnam rozpakować i pochować. Jeszcze dzisiaj chcę rzeczy przejrzeć, które chcę wystawić na Vinted, więc naprawdę pracy dzisiaj mam po kokardę. Przyszły tydzień będzie dla mnie bardzo trudny, więc też nie wiem jak z nagrywaniem, ale postaram się, żebyście chociaż te dwa odcinki w przyszłym tygodniu mieli. A tymczasem zapraszam Was, moi drodzy, do oglądania. Tradycyjnie zasiadajcie, zabierajcie sobie coś dobrego do jedzenia, do picia, na co tylko macie ochotę. A my co? Zaczynamy. Odebrałam przesyłkę z Allegro i tak, kupiłam sobie chusteczki. Tym razem postawiłam na Lula, przepraszam. Nie wiem, jeszcze ich nie miałam, ale no potrzebowałam. Jednak gdzieś tam te Pampers są dość drogie, a tutaj była fajna też promocja 3+1 z rumiankiem. O, wiecie, do tego, żeby przetrzeć rękę po makijażu wystarczy. Skusiłam się na takie serum Cameleo. Zobaczymy, czy on mi fajnie te włosy wygładzi, bo to jest chyba jakiś jedwab, czy co to jest? Powiem Wam, że tak, nie, kurde, nie widzę. Tak, jedwabne, ekspresowe serum. No, zobaczymy. Coś innego, coś nowego. Tego nie miałam, a tych rzeczy nigdy u mnie za wiele. Wiecie, że ja mam długie włosy, to u mnie tych produktów zawsze idzie bardzo dużo. Ponownie wzięłam te patyczki Hamam. Bardzo mi się podobają, więc za chwileczkę, jak tylko ogarnę sobie swoją przestrzeń, to je sobie użyję. Bardzo mi się ten zapach podoba. No i wiecie, że kocham Malicję, więc znów dwa produkty tutaj, arganowy jeden i z orchideą i ambrą, więc tak, zapasik kolejnych płynów do kąpieli będę miała. No takie wiecie, nie za duże te zakupy, ale co jakiś czas staram się uzupełniać tą moją, Boże, szufladę, nie szufladę, szafę kosmetycznych rzeczy. Tak, mały update. Już zaczęłam tutaj, wiecie, zwijać lampki.
Choinka jeszcze jest nierozebrana, ale to tak wiecie, w tak zwanym międzyczasie robię bardzo sobie tak stopniowo te wszystkie rzeczy. O, tu może zacznę w końcu te bombki już tutaj wkładać. Na razie muszę to wszystko dobrze przemyśleć, rozparcelować, żeby mi się wszystko zmieściło. Kubki już pochowałam. No teraz najważniejsze to co tam jest. Ale powiem Wam, że jakoś tak sentymentem na to wszystko patrzę i tak trochę mi żal, ale no właśnie, wiecie dlaczego żal? No bo aura za oknem jest po prostu nieziemska, jest przepięknie i żałuję, że tak nie było na święta, bo wtedy też wiadomo, że zupełnie inaczej czuje się zarówno to ubieranie choinki, jak i te lampki inaczej wtedy, wiecie, prezentują się w mieszkaniu. No ale cóż, było jak było, jest jak jest, nie ma na co narzekać. Ja cieszę się chwilą i cieszę się, że chociaż w te święta miałam przepiękny czas właśnie przy tej choince i przy mojej zimowej wiosce. Dobra, go, go, wracam dalej do roboty. Mamy to. Uff, powiem Wam, że się tak upociłam. Teraz muszę wszystko odkurzyć, bo serio, ale tych igieł jest, nie wiem czy widzicie, ale po prostu masakra. No, ale choineczka złożona, więc idę ją zanieść do garderoby i tutaj już też poduszki zmienię na takie, no takie zwykłe, może nie już zimowe, ale coś wymyślę, może coś pójdę w moim kierunku. A i chciałam Wam powiedzieć, bo też kiedyś ktoś pytał mnie o te poduszki z... One są Home and You. Tak, z Home and You. Czy warto, czy nie warto? Powiem Wam tak, są piękne, ale niestety są bardzo trudne w utrzymaniu. Jak widzicie, tutaj miałam takie pszczółki przepiękne z cyrkoniami. One mi odpadły. Tego się nie da wyprać. Znaczy, da się wyprać. Ja wyprałam, ale zobaczcie, to jest tak później zdeformowana poducha. No nie, jednak mówię, one ładnie wyglądają, ale są do pierwszego razu, do pierwszego prania, bo później to, no nie, no, absolutnie. Więc chyba po raz ostatni zainwestowałam w coś takiego. Szkoda, szkoda, bo mówię, efekt jest przepiękny, natomiast samo utrzymanie to nie, to w ogóle nawet nie ma o czym mówić. I mała przerwa, zrobiłam sobie, podgrzałam sobie, bo zrobiłam kluski lane, takie na mące żytniej. I tutaj sobie właśnie podsmażyłam z jajkiem z Maggi, bo tak lubię najbardziej, na oliwie. Do tego dałam też odrobinkę masła klarowanego i powiem Wam, że jest przepyszne. Wiem, że nie wygląda, ale jest smaczne. <clears throat> Lubię takie kluski lane, właśnie odsmażane następnego dnia. Pychotka.
Musiałam się wykąpać, bo ja nie byłam świeżutka po tym takim sprzątaniu. Odsunęłam kanapę, fotel. No tutaj się działy takie rzeczy. Dawno tak nie robiłam. Ale czułam taką potrzebę, wiecie, wysprzątania tej przestrzeni już tak naprawdę prawilnie. No i poszłam, zrobiłam sobie taką niedługą, ale z godzinkę sobie poleżałam w tej wannie. Od razu umyłam sobie włosy. Jeszcze przy okazji szybko nałożyłam jakąś maskę, żeby te włosy odżywić. I jest jeszcze jedno miejsce, które spędza mi sen z powiek od dłuższego czasu. A mianowicie jest to półka u mnie w garderobie, w której, jakby to powiedzieć, baby i dziada tam tylko brakuje. Wiecie, wszyscy mamy tak zwaną szafę, szufladę, półkę, zwał jak zwał, wstydu, gdzie wrzucamy wszystko, co nam niby jest potrzebne. No i ja właśnie mam taką półeczkę jedną u mnie w garderobie. Półeczkę. To jest półka, ogromna półka, w którą ładowałam różne rzeczy. Ja mniej więcej wiem, co tam jest, ale wiem, że to są rzeczy, które zdecydowanie czas najwyższy Przebrać. Zrobić totalną czystkę, selekcję, bo tam jest wszystko i nic. Serio. Dlatego teraz mam plan pójść tam i zrobić tą przebiórkę. No i pewnie jeszcze dzisiaj będę musiała drałować ze 2 albo 3 razy do śmietnika, żeby to wszystko wyrzucić. Ale spokojnie. Po to jest ten wolny czas, po to jest ten moment na to, żeby to wszystko porobić sobie. Tak jak Wam mówiłam, będzie to rok oczyszczania, sprzątania, organizacji i tak dalej. Tak więc zabieram Was tam, do sypialni. Wszystko chcę wyłożyć sobie na łóżko. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i powiem Wam, że jestem przerażona tym, <laughs> co tam znalazłam. Są rzeczy, których w ogóle, no powiem Wam szczerze, o których w ogóle zapomniałam. Nie to, że nie wiedziałam, no bo wiedziałam, co tam pakuję, ale nie sądziłam, że tego tam jest taka masa rzeczy, o których mówię, zapomniałam. Tu są jakieś case'y. A, tego szukałam ostatnio. Chyba się pozbędę już tych, wiecie, pudełek po tych perfumach, po tych zestawach. No otwórz się, co ja tutaj mam? No, puste pudełko. Gucci, co mam Gucci? Już miałam przepiękny zestaw perfum i innych. No dalej. A, kolejne pudełeczko. No jak pięknie. Alien Maglera, no. I czuję, że tutaj też będzie puste pudełko. No proszę. Nie, to wszystko trzeba po prostu, wiecie, wyrzucić. Miejsce mi to tylko cholera zajmuje. Tych case'ów już nie będę, ojej, używała, przepraszam, bo już tych telefonów nie mam, bo mam iPhone'a. No to w sumie bardzo dobrze, problem się sam rozwiązał. Tak, to właściwie nie wiem, po co ja to trzymam. Kiedyś kupiłam chyba w Pepco. Tu jakieś motywacyjne karteczki, dobra. Nie, trzeba to po prostu sprzątnąć. I tak jak Wam powiedziałam, tak, ten rok będzie rokiem sprzątania, ogarniania, wiecie, zdobywania swojej przestrzeni na nowo. Tak to mogę nazwać, więc kochani, nie gadam, biorę się do organization.